Siemano. Dzisiaj kolejny ciekawy temat, który mnie znowu często już od dłuższego czasu wkurwia. Mianowicie ludzie, którzy przychodzą na siłownię, nie wiedzą, co tam robią, chodzą, przeszkadzają, nie umieją się zachować. Ja to się zastanawiam, może kurwa powinien być jakiś regulamin głównych zasad, jakie panują na siłowni, bo ludzie nie mają pojęcia. Robię trening, albo ktoś widzę robi trening, drugi mu się wpierdala przed niego, przesuń się, bo on musi kurwa dojść. Ostatnio robiłem trening na jednej siłowni, nie powiem na jakiej. Maszyna, na której ćwiczyłem, była przy sali fitness, koleś czekał na zajęcia, w ogóle tam było dużo osób, nie było jak się ruszyć, ale to już pomijmy to. Robię przedostatnią serię, jedną z tych ciężkich. W skupieniu siadam, zaczynam. Koleś mi się wpierdolił pod łokieć. Nie dosyć, że mu zajebałem, to jeszcze mnie jak to się mówi, zdekoncentrował, no bo kurde, człowiek w skupieniu zaczyna coś robić, ktoś ci podchodzi pod rękę. Ale ona ani przepraszam, ani nic, to tak jakby była jeszcze moja wina. Mówię, ludzie po prostu chyba nie wiedzą, jak się mają zachować. Tak samo ktoś podchodzi do sztangielek, robi serię, drugi mu podchodzi, się wpierdala pod ręce. Ja to powiedziałem, ja nie będę patrzył, jak ktoś mi podejdzie, dostanie w łeb, kurwa, tą sztangielką, jak nie wie, że trzeba poczekać. No kurwa, no ludzie, szanujmy się trochę, tak? Trening, idziemy chyba po to, dla kogoś może być to niezrozumiałe, ale jak idziesz do chuja na siłownię, no to chyba powinieneś trochę myśleć i znać jakieś zasady. Jak nie wiem, to się kurwa z nimi zapoznaj, dlaczego idziesz na siłownię. Chyba że idziesz do kolorowego fitness klubu, tam nie ma zasad, to nie ma co mówić nawet, ale jak idziesz na siłownię, to się kurwa zastanów najpierw, co robisz. Albo, a czy używasz tego? Robię kurwa serię, jestem w połowie, czy używasz tego? Nie kurwa, nie używam, ale w łeb zaraz tym dostaniesz. No ja pierdolę, ludzie, ogarnijcie się, bo to nawet nie jest czasami śmieszne. A to jeszcze słyszałem o sytuacjach, gdzie koleś ćwiczy w słuchawkach, jest w trakcie serii, ktoś podchodzi do niego, go trąca i gada do niego. To są jeszcze, to kurwa komedia, normalnie komedia. Także mówię, jak ktoś będzie ćwiczył, będę ćwiczył, ktoś będzie mi kurwa podchodził pod ręce, pierdolny, nawet nie będę patrzył. Bo jak nie rozumie, to ja się nie będę zastanawiał, czy ty dostaniesz, czy nie, nie podchodź. Także <laughs> tyle z mojej strony. Szanujmy siebie i jak ktoś coś robi, to sobie nie przeszkadzajmy. Po to tam jesteśmy, żeby osiągnąć jakiś cel, coś zrobić, a nie po to kurwa, żeby sobie pochodzić i wpierdalać się nawzajem sobie pod ręce. Tyle w temacie. Miłej niedzieli, udanych treningów, bo ja właśnie jadę. Piąteczka.